Szanowanko, tutaj Piti i witam was w drugim odcinku z Kindergartena. Tak, w końcu z czego innego <laughs> jest na ekranie. Monday again. No dobra, w dzisiejszym dniu, w dzisiejszym odcinku zrobimy... O, widzicie, tutaj są jakieś... Chyba że to dlatego, że wiecie, mamy kwiatek i możemy o te zakończenie odblokować. Anyway, dzisiaj zajmiemy się o tym tutaj, o... Czyli zakończeniem od Jeroma. I dobra. dwa pięćdziesiąt trzeba. Jak mi się kasa skończy, to będę musiała robić jeden dzień, że wiecie, skipuję cały dzień i mam potem kasę na koniec. Mm. No dobra. Mm. Karty to myślę, że tak na koniec, że po prostu to dnie się będzie tak odpalało i szukało tych kart, albo po prostu korzystało z solucji. Um, część chyba też dostaje się za jakieś zakończenie. Jasne, idź. No dobra. Mm, Jerome. Tu jest Jerome. Jestem Jerome. Myślę, że nie jesteś wystarczająco cool, żebyś ze mną gadał. No dobra. Okej. Jestem Monty. Jeśli potrzebujesz czegoś, przyjdź do mnie. Rzeczy, które... Rzecz... Mogę ci odsprzedać jakieś rzeczy za odpowiednią cenę. Możesz też coś sprzedać, no i tak dalej. Chcę coś kupić. Jojo. Paczka fajek. O. Dobra, chcę kupić jojo. <laughs> He, jojo. Nie wiem, co, co Jerome widzi w tych rzeczach, ale je kocha. Możesz mieć jedno za dolara, zgadzasz się? Okej. Okay. Robić z tobą interesy to przyjemność. A przy okazji mogę tak... Yy, dwa jabłka. A! Pff. Um, hold on. Screwdriver? Kurde. Coś zrobiłam chyba źle. Restart room, tak. Dobra, dwa pięćdziesiąt. Użyć dwa jabłka. A, chyba że mu to jajo trzeba pokazać podczas morning time'a. Ale dobra, trzeba kupić. I tak jojo. Jasne. Mm, fajki? Chcesz? Nie, nie wiem. Czekaj. <laughs> Nie wyglądasz na jakiegoś, wiecie, takiego chuligana, czy tam osobę, która pali sobie fajki. Jest tylko, tylko została paczka, więc masz zniżkę. Będą, w sensie, no nie mam całej paczki, tylko parę zostało, ale możesz je mieć za dolara. Tylko ich nie pokazuj nikomu, to może wpakować nas w kłopoty.
Jeszcze chcę coś kupić. Śrubokręt. Yy, a, że ukradł to woźnemu. I w sensie... A. To dziwne, że oddał mi jedno ze swoich narzędzi, które dostarczyło ze szkoły, ale nie narzekam. Do dolara. To przyjemność robić z tobą biznesy. Dobra. Dobra, dobra. Morning time. Wejdź do środka. Jasne, jasne. Dobra, Jerome. Ziomek, wiesz, że nie jesteś wystarczająco cool, żeby ze mną rozmawiać. Zostaw mnie samemu. Poza tym Mo- Monty ma moje jojo, w sensie, no, że Monty dostarczy mi jojo. Masz na myśli to jojo? On powiedział, że je dla mnie tego odłoży czy coś, że, no, że zachowa jojo dla niego. Możesz je mieć, jeśli będziesz moim kumplem. No dobra, zrobiłeś deala. A skoro jesteśmy przyjaciółmi, chciałbym poprosić cię o pomoc. No wiesz, jak przyjaciel. Pamiętasz tego dziwnego, starego woźnego? On ukradł mój laser tego poranka. Powiedział, że był zbyt jasny i zbyt świecący się dla jego starych oczu. Potrzebuję pomocy, żeby go odzyskać. No i co, co mam zrobić? Kiedy będziesz gotowy, dam ci przepustkę. Możesz dzięki temu ominąć tego, wiecie, no tego typiarza, co monitoruje korytarz. Kiedy będziesz za nim, wejdź do schowka woźnego. Mój laser powinien gdzieś tam być. A czemu ty nie pójdziesz? Hmm. Nie ma mowy, ja zostałem już przyłapany z ukradzioną przepustką wcześniej i... I ten dzieciak złapie mnie, nie wiadomo... W sensie no, złapie go i tak. Dobra, daj mi przepustkę. Cudownie, powinien być w jakimś pudełku gdzieś. Po prostu weź to i przyjdź. Mm. Nie przebywaj tam zbyt długo, od zawsze, on co jakiś czas sprawdza swój schowek. Po prostu daj mi znać, kiedy będziesz gotowy i dam ci przepustkę. Yy, nie będę mógł rozproszyć nauczycielki za długo, więc idź po prostu do drzwi. Nie gadaj z nikim po drodze, jakby, no. Jak będziesz szedł, to z nikim nie gadaj. Dobra, jestem gotowy, idź ją odwróć uwagę jej. Dobra. O, dobra. Nie za szybko, mały ziomeczku. Muszę zobaczyć twoją przepustkę, zanim się przepuszczę. Przepustka dyrektora? Wow, tak. A, rób co chcesz, człowieku. Dobra, trzeba iść tu. To pewnie będzie tutaj stolen stuff. Eee, tak. O, dobra, śrubę odkręcić.
Jest dużo śmieci i ten laser Jeroma. Ja, dobra. Hej, słyszałeś dzwonek, wracaj do klasy. Zdobyłeś to? Masz to? Co? Dobra, dzieciaki wszyscy słyszeli dzwonek na lunch. Pogadamy na lunchu. Jeny koteł. Wrr. Koteł chce iść? Z W. W sensie no takie... <laughs> Tylko przejdę się do drzwi i otworzę kotełowi. Koteł, rujnujesz moje nagrywki. Stąd. O, idealnie. Ja nie wiem nawet, czy chce mi się to wycinać, to nie powinno być jakieś takie... Dobra, idź na lunch. Hej, dzieciaku, tutaj. Czy masz to? Mam, mam twój laser. Ziomek, to świetnie. Mam na, tylko nadzieję, że woźny nie zauważy. Potrafi siać niezły terror. Który z was, głupie, martwe dzieciaki, wszedł do mojego schowka? O nie, to brzmiało, jakby zauważył. Pośpiesz się i schowaj to, zanim tu wejdzie. Jeśli złapię cię z tym, jesteś martwy. Gdzie to schować? Mm. Kosz na śmieci, szybko wrzuć to tam. No, ktoś chce może wystąpić? Nie? Hmm, co za niespodzianka. Co z tobą, ma mały dyrektorze? Zabrałem twój laser, twoją laserową rzecz tego poranka. Jestem pewny, że chciałeś go z powrotem. Przeszukaj mnie, człowieku. Nie mam go, więc <laughs> wal się, o, albo powiem mojemu tacie, że, <laughs> że znowu nasikałeś do fontanny. Wygrałeś tą rundę, dzieciaku. A co z tobą? Byłeś w moim schowku? Wywróć swoje kieszenie. Hmm, nic. Ale będę mieć oko na tobie. O, po prostu zostaw te biedne dzieci. Zawsze, zawsze szukasz powodu, żeby... Żeby nabić dziecko na pal... Na, żeby tego... Nabić dziecko na swojego mopa. No i co z tego? Nic nie jest jakby złe z nabijaniem dzieci na pal. No po prostu idź sprzedawać swoje tajemnicze mięso. Dobrze, ale zapamiętaj moje słowa. Ktoś zapłaci za włam do mojego schowka. A i zanim zaczniesz, yy, kosz potrzebuje czyszczenia. Zajmij się tym. Ach, głupia baba z lunchu. Sprawia, że muszę robić moją głupią robotę. To było szybkie. Nie ma mowy, że tego, że zabrałeś to aż do śmietnika. Relaksuj się, kobieto. Zostawiłam to w łazience. Wezmę to po tym, jak zadzwoni dzwonek.
A, ta stara prukwa jest po prostu zła, że, moje, że dzieci lubią bardziej moje jedzenie niż od niej. Aha. Cóż, to nie poszło tak, jak zaplanowaliśmy, ale przynajmniej nie jesteś martwy, to, to ulga dosyć. Nienawidzę cię o to prosić, ale musisz znowu iść. Woźny powiedział, że to jest w łazience. Wiem, pytam o dużo od ciebie, ale po prostu to się opłaci. Zapłacę lunch lady, żebyś mógł iść, ale pośpiesz się, woźny wyniesie śmieci po tym, jak zadzwoni dzwonek. Dobra. Okej, powiedziała, że możesz iść, więc idź to zdobyć. Co tu, co robi tu Lili? Odejdź stąd, wpadnę w kłopoty, jeśli dyrektor usłyszy mnie przez ciebie. A tu jest scho... Nie, dobra, tam nie wchodzę. Tu jest kibel. O, ha? Ty. Nie powinieneś tutaj być, zabiorę cię zaraz do dyrektora. Jeż... Chociaż jeżeli... Jeżeli co? Cóż, skończyły mi się fajki, więc jeśli miałbyś trochę, to mógłbym ci tego, ci odpuścić. Mam. O, dzięki, mały kumplu. Rób, co chcesz robić. Dobra. Czy on serio poszedł? A nie, on tu sobie stoi po prostu. Eee, okej. Zdobądź laser i wyjdź stąd. Dobra, dobra, okej. Um. Hej, dzieciaku. Chodź tutaj. Jerome zdradził mi twoją małą misję. Czy zdobył, czy udało ci się zdobyć laser z łazienki? Tak. Dobrze, nie wiem, czy zauważyłeś, ale woźny przygląda się Jerome, Jeromowi bardzo dokładnie. Wygląda, jakby chciał go zabić. Musimy coś z tym zrobić. Co masz na myśli? Hmm. Ten stary dziwak y, tutaj wyzywa i tak zawstydza dzieci y, od dekad. Myślę, że to wreszcie czas dla niego. W sensie no. Mhm. No, że to jest wreszcie czas, żeby z nim skończyć. Jak to zrobimy? Hmm. Wezmę laser jako zapłatę za moje usługi dzisiaj. Odzy- Jerome go odzyska, kiedy mi zapłaci. No dobra. Jerome dał, dał mi yy, to. To jedno z jego... Jakiś urząd- jedno z urządzeń jego taty. I ta, ta mała rzecz lubi wybuchać, kiedy nie lubi tego, co usłyszy. Nie przejmuj się, deaktywowałem to. No i co teraz robimy?
Ty po prostu nie, ty po prostu martw się tym, żeby dać to za woźnym, żeby cię, tak żeby cię nie zobaczył. Ja zajmę się resztą. Mm, przyjdź, kiedy już to zrobisz. No dobra. <clears throat> Czy powinienem położyć to urządzenie? Tak. Dobra, Monty. O. Czy położyłeś to urządzenie? Tak. Ale dobra, najpierw może o. Pomp. Yy, tak. Świetnie, to będzie <laughs> bardzo dobre. Teraz, Jerome. Wracaj tutaj, nie skończyłem jeszcze cię przepytywać. What the fuck? Jeny, jeny, ziomek, powiedziałem, żebyś odwrócił jego uwagę, a nie go wysadził. Ym... Oj tam, oj tam, należało mu się to. Aha. Właśnie po prostu eksplodował, <laughs> o nie. <laughs> No, zrobił to. Ironia teraz jest taka, że nikt nie, nie ma tego... W sensie no, ironia jest taka, że teraz nie został nikt, żeby posprzątać te części. Możemy po prostu iść do środka? A myślę, że to tak będzie najlepiej. Dobra, chwilę, moment. Yy... Dobra. Mam nadzieję, że każdy miał dobry poranek i teraz... Yy... Hmm. Mogę pokazać śrubokręt. O, śrubokręt! To mój ulubiony drink? What the fuck? Właśnie wspominał, że, że chciałby, żeby on nie sprzedawał jego rzeczy Montiemu. Hmm. Najwyraźniej jest jakaś poluzowana śrubka w regale, w jego schowku, czy coś w ten deseń. Dobra, kto następny? Dobra, dzieciaki, to było bardzo zabawne, możecie iść do domu. U, to był niezapomniany dzień. No, dzieciaku, tutaj zaimponowałeś mi. Zrobiłeś tyle dziwnych rzeczy tego, tego, no, szalonego dnia, że po prostu, że mów, mu, i a ja mówiłem, że będzie to warte tego. Jest, zaufaj mi. Trochę siara, że potrzebowaliśmy Montiego i zabrał on tego laser, dopóki mu nie zapłacę, ale zasłużyłeś na to, co to jest. To odcisk na klucz do biura mojego taty. Jeśli go zrobisz, to będziesz mógł tam wejść kiedykolwiek chcesz. Hmm. A jak mogę zrobić ten klucz? Monty może coś wymyślić. Po prostu przynieś to do niego na początku dnia i jestem pewien, że... Że no... <clears throat> wiecie. Że wykombinuję, jak to zrobić.
To moment, w którym rozdzielamy nasze ścieżki. Byłeś całkiem niezły. Do zobaczenia. Na razie. Jej, day complete. Jak cudownie. A, no to muszę teraz skipować tak o cały dzień. Ale to może poza odcinkiem, to po prostu zrobię jeden albo dwa dni, że po prostu będę skipować. Albo w sumie, no. Ja mogę w sumie zrobić to teraz, why not? E, jasne. <laughs> Jeny, czemu no? Yes. Dobra. Tu trzeba żreć po prostu jabłka, to nie potrwa jakoś giga długo. Jasne, jasne, gadaj sobie, Applegate. Perfekto. Chyba będę musiała nawet dwa dni skipnąć. O, Lily wychodzi. Bo potrzebuję siedem dolców, a raczej tyle nie zdobędę. Mm. Chwila, czy ja muszę mieć coś na... A. O nie! Nie! Nie mogłeś przynieść ani jednej rzeczy na show and tell? Czy to naprawdę tak ważne? Oczywiście, że to ważne. Studenci, którzy nie potrafią robić nawet najprostszych rzeczy w przedszkolu są... Yy, wiecie, że będą mieć złe wyniki w nauce, więc... To znaczy, że dostaniemy mniej funduszów na szkołę. Przecież te wielkie, ogromne statuły na, na boisku nie kupują się same. O nie! Przykro mi, ale nie mogę ci pozwolić, żebyś zaniżał średnią w przyszłości. Możesz yy, uważać się wydalonym ze szkoły. O nie! What the fuck? O. Restart room? O nie, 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 dobra. Restart day. No to muszę kupić coś od Montiego za dolara. To jest chyba jedyne wyjście. Hmm. Dobra, w sumie i tak tego. P, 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 p. Dobra, niech będzie, kupię śrubokręt. Dobra, deal. Chyba że mogę... Chociaż nie, podejrzewam, jak wezmę te itemy, które <laughs> mam przy sobie, to może być średniawo. Jasne. Dobra. Chyba że mogę też u Landlady po prostu wziąć slopa. I to też chyba by zadziałało, bo on slop jest chyba darmowy. E, dobra, dobra. Śrubokręt, jasne, jasne, ulubiony drink. Dobra, dobra. Okej. Okay. <clears throat> No dobra, no to jeszcze jeden dzień. Monday again. Mm, jasne, jesteś gotowy. Dobra, jasne. Ale ciekawe, co powie Applegate, jeśli pokażemy jej slopa na Show and Tellu. Hmm, na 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 na. Okej. Dobra, kitosy tam, na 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 na. O i teraz mam więcej kasy nieco. Będzie mnie chyba stać na zakończenie Applegate. Nie mogę uwierzyć, że zmuszamy was, dzieciaki, do jedzenia te takich rzeczy. Jestem pewna, że nie bylibyście w stanie przejść tam, wiecie, testu na narkotyki po jedz- zjedzeniu tego. Anyway, kto następny? Dobra, bla, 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 bla. Hmm. I dobra, to by było na tyle. W kolejnym odcinku zrobimy zakończenie Pani Applegate. Jest ono dosyć ciekawe. <laughs> Bardziej niż wysadzenie woźnego. Tak, teraz mamy fundusze, żeby zrobić to zakończenie. Cudownie. Więc do zobaczenia w kolejnym odcinku Kindergarten i narka.